Pójdziemy teraz do lumpeksu, którym cena dzisiaj za kilogram wynosi czterdzieści sześć czy dziewięć? Czekajcie. sześć, czterdzieści sześć złotych. Angielski miks. Ja już tutaj raz w Warszawie byłam kiedyś. Pamiętam, że kupiłam tutaj przepiękną czerwoną sukienkę i też yy, strój kąpielowy. I coś tam chyba jeszcze, ale nie pamiętam dokładnie co. Niemniej to jest mały lumpeksik, który zrobił na mnie pozytywne wrażenie i chętnie tam się udam, bo jestem, przyznam wam, ostatnio trochę zmęczona tymi mega wygórowanymi cenami w niektórych sklepach z rzeczami z drugiej ręki. Także idziemy trochę poużywać lumpeksowego życia. <laughs> Zapraszam do oglądania. Znalazłam już na starcie pierwszą rzecz. To jest taki sweterek, co prawda duży jak na mnie, M na L to jest rozmiar, ale wiecie, że ja takie ogromne swetry to kocham. Podoba mi się to wykończenie tutaj pod szyją. Wydaje mi się, że mimo, że to nie jest golf, to taki można powiedzieć może trochę półgolf, właściwie można by było go tak skategoryzować, ale ma mega ładne, jak to się nazywa, wzór i bardzo ładny kolor. Taki nietypowy jak dla mnie i też takiego nie mam. I to jest akryl osiemdziesiąt pięć procent i poliamid piętnaście procent. Ładny jest, wiecie co, ja go przymierzę, bo on naprawdę mega, tylko że on jest ciężki, więc może trochę kosztować, ale jak będzie dobry, ach, od razu możemy sprawdzić ile. Jakieś trzy dyszki, trzydzieści jeden złotych, no to w sumie spoko, to jest git, to i tak jest git. Taka ładna bluzeczka mi teraz wpadła w ręce, taka koszulowa, nie wiem, czy to jest jakaś bawełna albo len, bardziej bawełna bym powiedziała. Tak, sto procent bawełna. To jest H and M, rozmiar X S, ona jest po prostu robiona na taką wielką i ona pewnie będzie kosztowała mało, bo ona jest leciutka. To to będzie kosztowało jakieś siedem złotych chyba, coś takiego, bo widzę, że się nie zeruje całkiem, tylko wagę koszyka pokazuje. No, coś, coś koło tego. Źle wytarowane, no ale to i tak super, mega. Tutaj jest też taka przestrzeń bardziej wyselekcjonowana. Ja tutaj właśnie z H and M zobaczyłam taki, to to szlafroczek taki był. Ja tak akurat taki satynowy szlafroczek to mam, ale tu nawet jest... Czekajcie, czekajcie, bo ja to przed chwilą widziałam. Fajny. O, na przykład tutaj, patrzcie, Love Moschino sweterek za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Fajny, tu jakiś komplecik niebieski, to nie na mnie, na bardziej dojrzałą panią. <laughs> To jest Esprit, okej, czyli takie bardziej tu coś nowego. O, też fajny strój. Ciekawy kolorystycznie. Tu jest coś fajnego. Czekajcie, czekajcie. Coś się poplątało, a wiecie jak to jest, jak się ma ręce zajęte. Czekaj, czekaj, czekaj. Co tu, o co tu chodzi? O, fajna sukienka. Nie mam takiej. A to jest, czy to by było dla mnie dobre, myślicie? Jak obstawić? To jest cieniutkie dość. Ja mam taką em, bardzo przylegającą sukienkę, której nigdy nie noszę jako samej w sobie, tylko to jest moja baza czasami. Jak właśnie są takie sukienki, jak na przykład ta, która, zobaczcie, ona prześwituje, nie? Bo ona jest taka mega cienka i ja bym pod nią ubrała tamtą.
Albo wiesz, wiecie, nie, nie ma tutaj żadnej metki, więc ja w, w, sprawdzę, przymierzę ją, zobaczę, czy będzie mi dobra, ale w ogóle taką fajną bazą do takich rzeczy, które delikatnie prześwitują, są po prostu czarne, kryjące rajstopy i powiedzmy na przykład jakiś czarny top pod spód, czy robimy sobie taką czarną bazę, żeby nic tam w razie czego po prostu nie było widać, no i na to zakładamy taką sukienkę. Fajna jest, podoba mi się bardzo. Bazując na doświadczeniu z ostatniego razu, gdzie nie wiem, czy ktoś z Was pamięta, jeżeli nie, to tutaj odsyłam do odcinka pierwszego, który tutaj nagrałam, gdzie znalazłam w takim koszu pełnym śmieci, w cudzysłowie, strój kąpielowy. Właśnie wyciągnęłam z tego samego miejsca czapkę Fila. Zobaczcie, tu macie metkę. Ona jest trochę zmechacona, ona jest do ogarnięcia w, przeze mnie w chwilę. Sprawdzimy jej cenę. dziewięć złotych odjąć trzy złote koszyka, czyli jakieś totalne grosze. <laughs> sześć złotych za czapę Fila. Naprawdę fajną czapę. Tutaj coś widzę odstaje, ale to łatwo na drugą stronę bez problemu przeciągnąć. Nie będę tego teraz robić jedną ręką. No i cool. Dosłownie powiedzmy w zaokrągleniu piątaka czapka Fila to naprawdę jest dobry łup. Kolejne bardzo ładne dwa sweterki znalazłam. No wiecie, ja taki styl lubię i lubię taki kolor i w ogóle wszystko, wszystko fajnie. Nie biorę ich, bo mam podobne, ale chciałam wam pokazać, jakie naprawdę mega ładne sweterki można wyrwać. Nawet z ciekawości od razu zobaczę. To jakieś piętnaście złotych, niecałe. Ten będzie droższy, bo ten jest cięższy, ale to będzie jakieś tam, no, niecałe trzy dychy. Także i tak przystępne cenowo. Ogromniasty, zimowy, przepiękny kolor, przepiękny wzór. Nie wiem, czy nie za ogromny, bo to jest czterdzieści cztery na czterdzieści sześć, więc naprawdę dość spora sztuka jak na mnie. Ale ja muszę go przymierzyć, on mi się tak spodobał. Boże, jaki piękny. W ogóle to jest Bonprix. Ja chyba jeszcze nigdy z Bonprix nic nie kupiłam. Bonprix, przepraszam, Bonprix. <laughs> Ja nigdy z Bonprix jeszcze nigdy nie kupiłam nic w lumpku chyba. I nawet nie widziałam, nie kojarzę przynajmniej. Mega fajny i zobaczcie, jest biały, biało-granatowy. No kolorystyka po prostu jest totalnie przepiękna. Właśnie taka typowo górska. Ach, aż mam ciary. Chcę na narty. Zobaczcie, jakie fajne botki. Mega fajne, w ogóle w mega dobrym stanie. Jakie wykończenie mają, takie rockowe trochę. O, skarpety zimowe, nowe nawet. U, a to takie w moim kolorze trochę E czterdzieści cztery czterdzieści sześć, gdzie utopię się niestety. Not for me. Przeszłam już całość. Lubię też takie lumpki, gdzie właśnie nie trzeba spędzić, spędzać pół dnia, a i tak ma się taki niedosyt, że się wszystkiego nie przeszło, <laughs> jest dużo rzeczy. E, oczywiście one w tamtych jest większy potencjał znalezienia większej ilości rzeczy. Wszystko ma swoje plusy. Ja tak czy siak mam cztery rzeczy, właściwie pięć nawet z czapą, więc zabieram się za przymierzanie. Pierwsza rzecz, ten prześliczny sweterek. No i się mocno zastanawiam, bo mega mi się podobają przede wszystkim, zobaczcie tutaj rękawki, jak one fajnie leżą. Na dole tutaj jest y, taka, no, takie zwężenie i tak fajnie tutaj opływa ten, y, ten rękaw w dół. Może dlatego, że jest na mnie za duży i taki jest efekt, bo o, powiedzmy jakby był dobry, to by mniej więcej wyglądał tak i to już nie ma takiego efektu, a tak wygląda super. Zastanawiam się co do tej stójki w sumie, bo chyba w sumie jest dobrze, ale czy jest tak super, super?
Nie wiem, nie wiem, jak tam włosy tak. W ogóle taki kolor nietypowy jak dla mnie. Taki ni to zielony, ni to miętowy. W sumie nie wiem, jaki to jest. No taki najbardziej to chyba w miętę mi wchodzi ten kolor. Zastanowię się nad nim mocno, bardzo mi się podoba, więc dam sobie jeszcze chwilę i póki co przymierzę kolejną rzecz. Ta jest prześwietna, nie no, zakochałam się, słuchajcie, latem będzie po prostu cool. Nie wiem, czy rękawki zostawić tak, jak jest oryginalnie, bo sobie jeden normalnie zapięłam po prostu na guziczek, a drugi tak podwinęłam luźno i ten po lewej stronie, mojej lewej, bardziej mi się chyba podoba, jest tak bardziej luzacko. Tył mi siedzi, przód mi siedzi. Tutaj jest jeszcze kołnierzyk, no moje włosy zasłaniają trochę, <laughs> ale super jest. No jest taka, no, taka luźna, taka właśnie letnia, mega przyjemna, tak jakbym nic w sumie nie miała na sobie, a robi mega fajny efekt. I taki też przy okazji trochę przełamanie eleganckiego tutaj jest, więc jak najbardziej, no biorę na sto procent. Dobra, kolorystycznie mega. Wzór też mi się mega podobają, to takie śnieżynki ala. I tak, ten golf jest taki dość szeroki i przez to mi się robi coś takiego, taka łódeczka tutaj z przodu, to jest jakby moje y, słowo, <laughs> nie wiem, czy to się tak nazywa, ale ja bym chciała, żeby on tak bardziej stał. Ja lubię takie, o, duże, stojące golfy tutaj, o, coś takiego i żeby on się tak utrzymał. Powiedzmy, że teoretycznie jest na to szansa, a jakbym ja go jeszcze tak podwinęła, nie, on jest za krótki niestety. No i dobra, ja go tak tutaj luźno wywinęłam teraz, musiałby się bardziej o, bo on jest mega ogromny jak na mnie, albo po prostu zrobić z niego sukienkę <laughs> i po prostu ubrać go do jakichś fajnych rajstop. Właśnie nie wiem jakie, ale może jakieś faktycznie na przykład takie jakieś białe albo białe nie, jakim by do tego rajstopu ubrać? Nie wiem, nie wiem. Musiałabym pomyśleć nad tym, musiałabym chyba poprzymierzyć po prostu i spróbować yy, dopasować. No i się zastanawiam, czy to robić, bo ogólnie to podoba mi się to, że on jest taki właśnie duży i nawet w tej wersji sukienkowej też byłby fajny. Jedyne ale, jakie mam do niego, to właśnie ten golf, który mi się tutaj tak nie układa mi się tak, jak ja chcę. Mi się robi coś, o, coś takiego mi się robi co chwilę. To nie jest to, na czym mi zależy. Super jest, ale jeśli, mm, jak teraz sobie myślę, to chyba jednak to, że to mi tutaj cały czas tak inaczej ucieka, a nie tak jak ja chcę, żeby to wyglądało, to chyba to bardziej mówi na tym, że nie, ale podejmę decyzję zaraz ostateczną. I ta sukienka, jeżeli chodzi o rozmiar, jest na mnie dobra i podoba mi się w sumie. Trochę prześwituje, widać, ja mam beże pod spodem, więc trochę mi tutaj widać podkoszulek, stanik, ale jak będzie czarny, e, czarna baza, to będzie spoko. I myślę o niej, że ja bym mogła tutaj jakąś jeszcze chustkę sobie na przykład przepleść przy szyi, bo może łysa to za duże słowo, ale tak jakby... Jakby mi czegoś tutaj brakowało, a żaden, żaden łańcuszek za bardzo pewnie mi tutaj nie będzie pasował ze względu na kształt tego dekoltu, to pewnie założę kilka, stwierdzę, że jest za bardzo w szpic i mi się nie będzie podobało, <laughs> znając siebie. Ale ogólnie myślę, że to jest sukienka, którą warto wziąć, bo to też jest taka fajna, prosta rzecz, która będzie pasowała do wielu rzeczy i na wielu na wiele okazji. Bardzo ciekawe jest też to rozcięcie. Mam mega blade rajstopy, więc myślę, że tutaj tego efektu super nie ma, ale ona będzie fajnie wyglądała do czarnych rajstop, też takich cieniutkich piętnaście D, ale czarnych. I tak to widzę, albo ewentualnie opalonych rajstop, to też w sumie jeszcze będzie bardzo spoko. No, chyba ją wezmę. Teraz podejmę ostateczną decyzję, ale poczekajcie jeszcze chwilę, bo jeszcze mi została czapa do przymierzenia. W ogóle zobaczę, czy ona jest na mnie. Czy to jest jakiś rozmiar? Nie jest rozmiar. Okej, chciałam tak od góry jakoś. Taka bardzo sportowa jak na mnie, bo ja to takie chwila... Raczej na małą głowę bym powiedziała, na taką jak moja. Jak mi w ogóle w takiej czapce jest, w takim stylu jakimś innym sportowym. <laughs> Trochę jak nie, jak nie ja, nie? <laughs> Nie jest źle, bo w sumie inaczej się ubiorę, bardziej sportowo, gdzieś jakieś narty, coś. I powiem wam, że ekstra. Biorę. Czapka, koszula i sukienka za całe dwadzieścia dwa złote łącznie. Nie za sztukę, łącznie. Wow, wow, wow. No po prostu takie zakupy, no to po prostu to są najlepsze dla takiej, wiecie, dla, dla takiej prawdziwej po prostu lumpeksiary. I no oczywiście e, ceny są przeróżne. Im za fajniejsze rzeczy płacimy mniej, tym to oczywiście nas bardziej cieszy. Wiadomo, każda z nas wie, o co chodzi. Super, bardzo dziękuję. Ja na pewno wpadnę tutaj jeszcze nie raz, bo po raz kolejny jestem bardzo zadowolona z zakupów. Bardzo przyjemnie, miło, dziękuję też za gościnę. Na koniec, jak zawsze, jeżeli wam się podobało, dajcie znać, czy w ogóle tutaj byłyście z mojego pierwszego polecenia. Jeżeli nie, no to was ponownie za- zachęcam. A na koniec subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego. Ściskam! <laughs>